Za duża ilość chętnych, za mało miejsca to główny powód, dla którego Kołobrzeska Szkoła Muzyczna nie mogła przyjąć wszystkich chętnych uczniów, często bardzo uzdolnionych.
Warunki lokalowe, nasze ograniczone, powodują, że nie możemy otworzyć niektórych specjalności instrumentalnych. Dlatego, że na przykład instrumenty takie jak perkusja, które wymagają dużej przestrzeni, są bardzo hałaśliwe, albo instrumenty dęte blaszane, trąbki na przykład, czy nawet z grupy dętych drewnianych, ale już na przykład saksofon, który jest instrumentem też dosyć głośnym, one mogłyby sparaliżować działanie w naszym tym tutaj małym obiekcie. No i sytuacja taka miała miejsce, że dzieci z Kołobrzegu jeździły na przykład do Białogardu, gdzie jest klasa perkusji, albo jeździły na przykład do Ustronia Morskiego i w orkiestrze dętej Straży Pożarnej OSP uczyły się gry na saksofonie.
O kiepskiej infrastrukturze i potrzebie przeniesienia budynku szkoły muzycznej mówi się od dawna. Temat poruszany był na sesjach Rady Miasta. Renata Brączyk niejednokrotnie składała w tej sprawie interpelacje. Niestety jednak szans na przeniesienie szkoły do większego budynku wciąż jak nie było, tak nie ma.
Na razie właściwie nie ma żadnego postępu w tej sprawie. No, były takie głosy o różnych jakichś alternatywnych lokalizacjach dla tej szkoły. Troszeczkę gdzieś tam wiem, że z tego mienia powojskowego były rozpatrywane jakieś lokalizacje. Natomiast no, nic wiążącego się nie pojawiło. Troszkę tutaj nam pokrzyżowała plany w tym zakresie pandemia. No i chciałbym mieć taką nadzieję, że to tylko z tego powodu, że to nie jakaś niechęć do tego, <laughs> żeby coś w szkole pomóc czy zmienić.
W szkole muzycznej są dwa cykle kształcenia, czteroletni i sześcioletni. A jakie instrumenty cieszą się największą popularnością wśród uczniów?
To jest zawsze fortepian, gitara. Myślę, że skrzypce też można do tej grupy zaliczyć. To są takie instrumenty, na które zawsze są chętni, które są bardzo oblegane. No i są takie instrumenty, które znacznie trudniej jest znaleźć chętnych kandydatów. Na klarnecie, na akordeonie na przykład w ostatnich czasach to tak, no często właśnie są to uczniowie, którzy początkowo chcieli na innym instrumencie się uczyć, ale ze względu na to, że jest bardzo dużo chętnych na te instrumenty, a w tym roku naprawdę wyjątkowo, to czasami jest, a jest możliwość właśnie na przykład na instrumencie innym, którego ktoś nie bierze pod uwagę, czasami nawet dlatego, że go nie zna. No, klarnet nie jest na przykład bardzo popularnym instrumentem, często dzieci przychodzą do szkoły, nawet rodzice w ogóle nie mają wyobrażenia o tym instrumencie, co to jest. Dopiero oglądają ten instrument w szkole, patrzą, jest taka możliwość u nas, żeby wcześniej przyjść na taką konsultację, zobaczyć, obejrzeć i się z instrumentem zapoznać i podjąć decyzję.
W tym roku naukę w szkole muzycznej w Kołobrzegu rozpocznie 29 uczniów.